Jak tam, chłopie? Wstałeś już, paprykarzu 27? No widzę, śmierdziuchu, cały czas się przyczepiłeś do mnie jak rzep do psiego ogona. I się tam skarżysz do następnej firmy. Chłopie, kim ty jesteś, co ty osiągnąłeś? Nie wiem. Jesteś jakimś mistrzem, nie wiem, świata, Europy. Kim ty jesteś ogólnie? Dla mnie jesteś śmierdzącą kupą. I widzę, że znów muszę ci udzielać instruktażu odnośnie potomka. Bo widzę, czas minął, lata lecą, a ty cały czas, widzę, nie działasz z tą swoją, chłopie. No nie może tak być, chłopie. Musisz zadziałać. Także jestem zmuszony poniekąd wdrożyć znowu procedurę instruktażu, jak zrobić potomka. Chłopie, no klarujesz się na samca alfa, tak? No ale w łóżku bida straszna widać. Później jeszcze wywiad z tobą przeprowadzę odnośnie, bo może genitalia twoje nie są zbyt okazałe, dlatego nie może dojść do stosunku, ale to poruszymy później. W innym wywiadzie lekarskim. Będzie doktor Skrzypas radzi. Także chłopie, weź się w końcu tam ogarnij, weź się w garść, bo nie można tak czynić, chłopie. No kara będzie niewspółmierna do czynów, chłopie. Zastanów się, co robisz, żebyś potem znów nie płakał i na policję, i do prokuratury nie zgłaszał, chłopie, jak już się wezmę za ciebie. A wiesz, czym to grozi?